Dzień dobry.
Dobry?
Dzisiaj mamy wywiad z panem Michałem Wiśniewskim.
Bardzo nawet.
Mam takie pytanie.
Miło mi, witam wszystkich telewidzów.
Bardzo, bardzo nam też jest przyjemnie, całej redakcji. Znaczy na razie sam jestem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Bardzo, bardzo witam.
Wywiady. Dzień dobry. No i naszym gościem jest pan Michał Wiśniewski. Wiśniewski.
Tak, zgadza się.
Zespół Troje.
Troje.
Ich troje.
Czasami ich troje, czasami troje.
Tak jest, <laughs> oczywiście. No i pan właśnie śpiewa w zespole.
<laughs> No. Tak, też. Tworzę klimat.
Mhm. Tak, no między innymi piosenka też, wiele piosenek państwo wykonywaliście. Dużo piosenek, no i nawet piosenkę też Grenzen.
Tak.
Keine Grenzen, Keine Grenzen, Keine Grenzen.
To też. To też. Mnóstwo!
Aha.
Liczebnik nieokreślony piosenek. Hmm?
Mhm. Pan chce wykonywać w przyszłości ten zawód, czy na razie to jest jeszcze taka zabawa? Jak to?
Ja zawsze chciałem być tramwajarzem.
Aha.
Ale nie spełniam do końca wymagań. Głównie ze względu na mechanikę. Ja sobie też nie wyobrażałem tej sytuacji.
Jakie to jest uczucie, kiedy pan śpiewa na scenie?
Ja mam taką informację, bo pan robi muzykę tak słowa, nuty, tak? To pan jakby składa, tak? Pan, bo to dużo ludzi już wcześniej w świecie robiło.
Znaczy z nutami mi to nie wychodzi, ale...
Niech pan nie przerywa, bo ja jestem chyba od pytań, tak?
Tak, przepraszam.
Przepraszam. Czy pan się nie spotkał z zarzutami, że to jest plagiat? Bo już było dużo i nut, i słów.
Jestem skazany.
Pan jest Niemcem, tak?
<laughs> No. Tak.
Jest pan Niemcem.
Też.
Też czy tylko Niemcem?
Też. Jestem Polakiem.
Ale Niemcem.
Ale Niemcem.
Bardziej Niemcem.
Keine Grenzen.
Pan jest bardziej Niemcem czy bardziej Polakiem?
Bardziej Polakiem. No jestem Polakiem z urodzenia, z matki, z ojca.
Ale czuje się pan bardziej Niemcem.
Nie, bardziej Polakiem.
Mam pytanie, czy pan generalnie, czym pan się zajmuje podczas występów, podczas kiedy pan poza śpiewem na występie?
No, obecnie nie piję, ale generalnie też trochę piłem i paliłem papierosy, bo nie poza sceną, czy na scenie też.
Na scenie, tak? Jakby. Nie na scenie konkretnie.
Na scenie tak.
Aha, dobrze. To już wystarczy mi ta odpowiedź.
Miałem... Dziękuję.
Bo pan często wykonuje też jakby swoje te występowania takie poza domem, poza miejscem zamieszkania, tak?
Tak, oczywiście.
Pan dojeżdża tam jakoś we własnym zakresie, czy to jest...
Nawet dowożą mnie.
Aha, czyli jest możliwość transportu też, tak?
Jest.
W muzyce.
Nie, jak najbardziej.
I to jest jakoś z państwa dofinansowywane, czy ma pan jakieś dotacje na dojazd, czy to zwracają koszty? To dla pana trudne, tak?
Ale Deutschen haben rote Haaren?
Genauso wie die Polen.
Czyli jest pan Niemcem.
Nie.
Właśnie pan zrozumiał po niemiecku, jak coś powiedziałem.
Polak, no bardzo dobrze, bo powiedziałem, że też jestem Niemcem.
Ja jestem Polakiem, ja nie rozumiem po niemiecku.
Ale mówisz.
Co powiedziałem po niemiecku?
Mówisz pan po niemiecku, więc rozumiem, że gdzieś tam edukacja ze szkółki nie poszła w las. Dlatego odpowiedziałem po niemiecku. No, sądziłem, że wiadomo, co jest zadawane zapytanie. Sądziłem, że tylko po niemiecku można na nie odpowiedzieć. Ale rozumiem, że nie.
Naziści też mieli dobrą dedukcję.
Pan widział z bliska Krawczyka, Górniak na przykład, takich znanych tych piosenkarzy?
Kariera ok?
Piję kawę. Jest cudownie.
Czy uważa pan, że ryby są bogate w kwas omega-3, które zapobiegają podwyższaniu cholesterolu? I czy w ogóle w pańskiej twórczości cholesterol odgrywa jakąś rolę? I od razu jedno pytanie dodatkowe, żeby pan już nie dzielić tego, bo moja córka uwielbia pana muzykę, pana stylistykę, pana jakby cały ten anturaż i właśnie od niej takiej...
No.
Jeszcze chwilę i kończymy. I takie pytanie od niej tak 6,5, 7 prawie.
A ile ma lat?
I ma takie pytanie, trochę takie może bardzo intymne. Znak chromatyczny to A. Znak odwodu muzycznego po pauzie diastycznej, B. Wybrzmienie dwutaktu muzycznego, C. Znak notacji muzycznej określający alterację stopni podstawowych skali diatonicznej.
Czy ja mógłbym poprosić o powtórzenie pytania?
C. To ja już może panu powiem, bo to nie jest takie łatwe.
To się potnie?
Ja się potnę.
<laughs> Skalpel był ostatnio u mnie ten.
Michał Wiśniewski, brawo. Dziękuję.
A na koniec pan występował w Białymstoku kiedyś. To było 12 lat temu.
Tak, a i owszem. Tak.
I tam była taka scena na podmurówce takiej metrowej. Taka oszalowana drewnem. Nie wie pan, czy to było też szalunek, to jest, był na gwoździe, czy to było na jakoś klejone? Czy to było klejone jakoś?
Białystok, 12 lat temu, który to był? Dopiero wtedy.
Gdzie jest wyjście, przepraszam?
Proszę pana, no bezczelna, dostał pan kawę na wyjście?
Dziękuję bardzo.
Powiedz, powiedz czemu świat twój milczy cały blady od wzruszeń.